Cześć kochani, witam serdecznie. Zobaczmy, jaka dzisiaj wiadomość dla Was. Zobaczmy, kochani, co tutaj dla Was nowego. Zobaczmy. Oczywiście, kochani, bardzo Wam dziękuję za, e, za to, że tu jesteście, za, za tym wszystkim, którzy wspierają kanał. E, dziękuję, że, że komentujecie, że lajkujecie, że tutaj e, jesteście. Także e, jestem Wam, kochani, bardzo wdzięczna. Dobra. A teraz zobaczmy, jakie tutaj energie dla Was się pokazują. Zobaczmy. Pięć kart. Ok. I zobaczmy, co na spodzie talii, jaka energia, jaka główna tutaj sytuacja, jaki problem. Zobaczmy. Rycerz monet. Oj, kochani, i albo jakiś mężczyzna tutaj do Was zmierza. Rycerze są posłańcami, także um, jakieś mogą to być nowiny, nowiny na temat e, też finansów, pieniędzy, jak najbardziej wiadomości, może czekacie na jakieś decyzje, e, czy, mo-, czy może coś z banku, także coś tutaj może, kochani, do Was takiego przyjść. Jeśli nie, pojawia się tutaj może jakaś osoba, kochani, przy Was. O, i tutaj as kielichów, no i rycerz buław, super, kochani. E, jakieś tutaj osoby, nowe początki, spotkania. E, ktoś tutaj się pojawia na tapecie, kochani, ktoś, kto mm, e, ma względem Was e, plany, zamiary, e, gdzieś tutaj zmierza. Może to nie być już zaraz, teraz, ale to jest osoba, kochani, bardzo konkretna. To jest osoba, która wie, czego chce. E, on idzie do celu i wie, po co on zmierza. Także e, jakieś tutaj nowe początki, może zakochanie, może nowe uczucie. No, mam wrażenie, że ktoś tutaj, kochani, się pojawia i może z tym kielichem do Was tutaj e, przybędzie. Chociaż rycerz monet to jest osoba, która, e, no, ona jeszcze tak nie pokazuje tych swoich uczuć. Wiecie, ona ma jakieś plany względem Was. E, może właśnie plany związane z tym nowym po- początkiem, żeby coś tutaj nowego e, się zaczęło. I mi się wydaje, że to będzie ktoś, kto jest e, stabilny, e, no tak jak mówiłam, dąży do celu, ale jest też e, najwolniejszym z rycerzy. Także, e, kochani, to może troszkę potrwać. Dobra, zobaczymy, co dalej.
Zobaczmy. I rycerz mieczy. Kolejny rycerz. Tam też na spodzie talii pokazał mi się rycerz. Także kochani, nadchodzi czas, gdzie albo Wy będziecie mieli kontakt z wieloma osobami. Mogą to być osoby właśnie, które nowo poznajecie. Może tutaj też chodzić o, o nowe wiadomości, o jakieś um, komunikacje z innymi osobami, rozmowy. Tutaj akurat się pokazuje rycerz mieczy, gdzie też jest to osoba, która znowu w przeciwieństwie do, do rycerza monet bardzo szybko, szybko działa. E, także albo gdzieś tutaj jacyś kandydaci się pojawiają, kochani, może nowe osoby w Waszym towarzystwie, a mogą to być po prostu energie. Jedna energia, która gdzieś dąży do celu, druga mówi o komunikacji, o rozmowach, o takim pędzie, o gnaniu do przodu. Także albo to są osoby, które są e, całkowicie różne. Zobaczymy, kochani, co tutaj się dalej pokaże. Albo to są po prostu e, energie, które e, przy Was gdzieś tutaj będą. Mhm. Sprawiedliwość. Tak jakby niektórzy z Was może będą podejmować, kochani, decyzje i właśnie wybierać coś. I gdzieś tutaj ten nowy początek nastąpi, tylko ja mam wrażenie, że to jeszcze właśnie trzeba będzie podjąć decyzję, co dalej, co, kogo właśnie wybrać. I tu kolejny, tak jak mówiłam, rycerz i karta właśnie wyborów, e, mówiąca o tym, że jest wiele możliwości, że nie wiemy, co wybrać, że zastanawiamy się. E, Tyle tutaj kandydatów, jeden, drugi rycerz, trzeci rycerz, nowe początki. Naprawdę ktoś tutaj przybywa i może chodzić po prostu o, o to, że będziecie mieli dużo zaproszeń, e, gdzieś jakieś, wiecie, wiadomości, które, gdzieś jakieś fajne, miłe słowa. Ale ta energia tego rycerza tutaj, monet, która jest właśnie taka stabilna, która jest taka dążąca do celu, taka osoba, która um, idzie powoli. To jest narwaniec tutaj z tej strony, dużo mówi, dużo komunikacji, pisze może, może chce rozmawiać, a tutaj ta energia taka bardziej um, powolna, ale też bardziej taka konkretna, nie taka na chwilę. Mhm. Siódemka monet. Mam wrażenie właśnie, że może będziecie właśnie dokonywać wyboru, nie, nie wiecie może z kimś się tutaj spotkać. Może to chodzić też o jakieś informacje, o wiadomości, o rozmowy z ludźmi i tutaj będzie inwestowanie swojego czasu. I mam wrażenie, że właśnie ta osoba, je, ją gdzieś tutaj dostrzeżecie i będzie bardziej ta uwaga Wasza skierowana w stronę tej osoby. Tutaj mam wrażenie, tak czuję tą energię, trochę taki przeszkadza, przes, przeska, Zacz, chyba, tak. I tutaj no, dużo rozmów, dużo dyskusji, może nawet jakieś kłótnie, ale mam wrażenie, że Wy tutaj zdecydujecie się na jakąś konkretną osobę, że będziecie chcieli zainwestować czy to swój czas, czy po prostu swoją energię tutaj w tą osobę. Albo też, kochani, może być tak, że właśnie ta osoba tutaj bardzo zwróci na Was uwagę i mimo że od razu nie wyjdzie, wiecie, nie wiadomo z czym, to będzie tutaj, no, że tak powiem, powoli chciała Was zdobywać. No i kolejna karta, Król Kielichów, który mówi o, o tym, że emocje już dojrzały, że z tych rycerzy albo może być tak, że pojawia się znowu kolejna gdzieś osoba, która no bardziej, ta energia jest bardziej przy niej stabilna, albo też może być, że ta energia tego rycerza monet, tej osoby, która naprawdę jest skoncentrowana na celu i gdzieś Wy możecie być tym celem, to nie dosyć, że tutaj stawia sobie właśnie Was jako taki priorytet i tą osobę, do której chce zmierzać, z którą chce tutaj spędzać czas, czy po prostu zainwestować w tą relację, to mam wrażenie, kochani, że tutaj będzie się powoli, będą się budziły jakieś uczucia w tej osobie. Król Kielichów jest osobą, która już zna swoje uczucia, wie, komu chce te uczucia podarować. Jest już właśnie, te, te emocje są takie stabilne, ma wgląd w te swoje uczucia i wie, czego chce. Mhm, no, kochani, i dochodzi do spełnienia, do zadowolenia, do radości, do trwałej relacji, do, do bycia spełnionym uczuciowo, emocjonalnie, czy nawet rodzinnie. Czy jeżeli tutaj pokazują się jakieś osoby z rodziny, to może ktoś tutaj przebywa i jakieś dyskusje, jakieś rozmowy, nowe początki, uzdrowienie może jakichś relacji też rodzinnych, kochani, jak najbardziej, podjęcie jakiejś decyzji. Też widzę tutaj dużo takiej uczciwości w tym wszystkim, wiecie? Fajnie. Mo- może to jest jedna osoba gdzieś przy Was, która się pojawi, ale też ona ma jakąś drogę do przebycia, wiecie? I może najpierw było z tą osobą Wam nie po drodze, może były tutaj jakieś sprzeczki, może kłótnie, może jakieś dyskusje, ale jednak tutaj ktoś chce iść dalej i fajna to jest energia. Naprawdę to jest energia takiej osoby, która dąży do celu i za wszelką cenę chce, chce i dorasta do tego, do rangi tego króla kielichów, który wie, czego chce, Poka- przychodzi z emoc- z tymi, z tym uczuciem. Tak jak tutaj była ta e, nowy początek. Ktoś ofiaruje Wam kielich, który jest wypełniony tymi uczuciami. E, może tu chodzić też o przeprosiny, kochani, jak najbardziej. I ta osoba tak jakby dojrzewa do tych swoich uczuć. Te uczucia tutaj się pokazują i przychodzi całkowite spełnienie. Może, tak jak mówię, trwała relacja, zawiązanie tej relacji bardziej na takim poziomie już, wiecie, e, stabilnym. Dobra. Ja sobie tutaj kilka kart dopowiem. Ten rycerz. O, tutaj się pokazuje karta diabła. No, mam wrażenie, że to, to trochę albo to jest inna osoba, albo tutaj właśnie o to chodzi, że tutaj coś było, kochani, nie tak, że tutaj mm, jakieś zachowania tej osoby, no, nie, nie spodobały Wam się. Może właśnie to, że za dużo tutaj zostało powiedziane złych słów. Może ta osoba była natarczywa, kontrolująca, e, przeszkadzała tak naprawdę w tym rozwoju, żeby to wszystko, żeby ta cała sytuacja poszła dalej. Czemu sprawiedliwość? Czemu sprawiedliwość? Mhm. Stawianie, kochani, na siebie. Bardzo mi się podoba. Karta mówiąca o tym, że zaczynam patrzeć na siebie, stawiam granice, podejmuję decyzję, że może czas odgrodzić się właśnie tutaj od tego, co było złe, od tego, co Wam nie służyło, od tego, co było może za szybkie po prostu, może czegoś było za dużo, może ktoś tutaj starał się kontrolować sytuację, to mogłoby być, na, mogłyby być naprawdę różne rzeczy, ale wydaje mi się, że ta osoba tutaj no, przejawiała takie zachowania natarczywe, agresywne, może kontrolujące, może też toksyczne, także no, czy, czy, czy chodzi tutaj po prostu o jakieś wiadomości, o jakieś informacje, które, czy po prostu ktoś Wam tutaj najzwyczajniej w świecie po prostu powiedział coś złego, ubliżył, też coś takiego mogło być. Ja bym chciała zobaczyć wtedy, co dalej z tym królem. Mhm. I królowa miecz. Okej. Okej. No wydaje mi się, że chodzi tutaj o Was, że chodzi może, tak jak mówiłam, żeby powoli, ale do celu, że ta osoba chce tutaj Was zdobyć i, i, i będzie próbowała to robić, wyjdzie z tymi uczuciami. I tutaj te osoby już do siebie pasują, bo to już jest król i królowa. Co prawda ta królowa e, trochę na to wszystko stara się patrzeć e, z rozumem. No też dobrze, to jest osoba, która mm, no nie tylko podchodzi, wiecie, emocjonalnie do wszystkiego, ale też y, potrafi rozdzielić to, co tutaj sprawy emocjonalne, a sprawy takie, wiecie, logiczne. I To jest kobieta, która no nie da sobie w kaszę też dmuchać, wiele przeżyła, bardzo często też karta rozwódki, czy osoby po prostu y, po jakichś y, trudnych związkach. To jest osoba też, która czasami nie potrafi się otworzyć, także też tak może być, że tu jest dużo zabiegania o Was, chęć nowego początku, chęć inwestowania w coś, ale tu jest trochę takie dystansowanie się w tym wszystkim. Okej. Śmierć. No wydaje mi się, że chodzi właśnie o tą transformację tutaj, o to, że coś tak jakby się tutaj w całym tym czytaniu zmienia. Od tych energii trudnych, narwanych, do podjęcia jakiejś decyzji, do zaczęcia może stawiania na siebie, do pójścia dalej, do takiego celu, do dążenia takiego stabilnego. Ale tutaj jest dany sobie czas, tutaj um, tu jest pójście do przodu, naprawdę takie kroki, żeby iść w coś dalej. I zaczyna się tutaj, jakieś uczucia tutaj rozkwitają, coś tutaj zaczyna się dziać. Król i królowa, czyli para już, i przychodzi to spełnienie, ale po jakiejś transformacji, po, po tym, że coś musiało się tutaj zmienić. I to rzeczywiście tę energię widać, że to się tutaj e, pozmieniało. No dobra, to ja bym chciała zobaczyć, w którą stronę, kochani, to pójdzie. W którą stronę to pójdzie dalej. Okej. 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 <laughs> Tak jak wydawało mi się troszkę, jak zobaczyłam tą królową tutaj mieczy, to troszkę, no jest to para, król i królowa. No to nie jest może para doskonała, bo oni nie są z tego samego żywiołu. Ona zdystansowana, on pełen uczuć, tutaj z czymś przychodzi i to się troszkę tutaj kłóci. I w dalszym tutaj przebiegu tego wszystkiego pokazuje się jednak, że nadal y, mam wrażenie, że ktoś tutaj mm, nadal się troszkę od tego wszystkiego dystansuje. Także mam wrażenie, że tutaj może albo sporo kandydatów, albo y, energie raz takie, później znowu takie. Z, z, z tej osoby mogłoby być tak, że osoba, która gdzieś była natarczywa, która y, no, coś tutaj się działo, jakieś spory, nagle chce coś zmienić, przychodzi z czymś, ale ja mam wrażenie, że wy, kochani, tutaj troszeczkę dystansujecie się z tego. I jak zobaczyłam właśnie tą królową mieczy, tak sobie pomyślałam, że on fajnie tutaj przychodzi z tym kielichem, pokazuje te swoje uczucia, chce swoje serce oddać, wie już, co czuje, a tutaj królowa, która um, mogłaby i pasować do niego, ale ona się troszkę zamyka, ona się troszkę blokuje i to się tutaj właśnie też Kochani, pokazuje. Pokazuje się, że dajecie temu czas, że potrzebujecie tutaj spokoju, że potrzebujecie tutaj pozostać w jakiejś energii. Może to tutaj, te karty, te energie tutaj negatywne, te energie takiego diabła, coś, co tutaj się paliło, to trzeba najpierw coś uzdrowić, wiecie? I żeby, żeby móc w ogóle tej osobie tutaj zaufać. Mi się wydaje, że na, na razie um, nie ma tutaj <laughs> szczęśliwego zakończenia. Może dojdzie do jakiejś dyskusji, może dojdzie do obserwowania tej całej sytuacji, ale Wy, kochani, potrzebujecie tutaj um, czasu y, na to, żeby przerobić po prostu jakiś temat, żeby poprzyglądać się temu, zobaczyć, czy w ogóle y, to wszystko tutaj ma sens. Także tak się te karty tutaj pokazują. No dobra, to ja bym chciała sobie jeszcze tutaj dopowiedzieć ze dwie karty, co z tego tutaj może jeszcze wyjść. Ok. No mam wrażenie, że jednak, um, jednak będzie tak, że do końca tej osobie tutaj nie będziecie chcieli zaufać. Może być tak, że tutaj jakieś gdzieś osoby trzecie były tutaj w tych energiach jak najbardziej. Może chodzić o, o alkohol, o nadużywanie jakichś tam różnych substancji. Może chodzić o to, że ktoś tutaj no jest towarzyski, gdzieś tutaj lubi wychodzić i gdzieś tam czegoś może nie akceptujecie i widzicie, że ta osoba no, albo prowadzi po prostu jakiś rozwiązły tryb życia, czy ma jakieś też, e, wiecie, jakieś uzależnienia, też tak może być i mam wrażenie, że nad tym trochę ubolewanie tutaj się pokazuje, takie rozczarowanie tą sytuacją. No zmierza ktoś do Was, chce tutaj coś od Was, e, pokazuje wam tutaj uczucia, ale tak naprawdę no jest tutaj jakieś tym wszystkim duże rozczarowanie, tak jakbyście, no <laughs> mówiąc tak kolokwialnie, przejechali się po prostu tutaj na tym, na tej osobie i nie do końca widzieli, że tutaj w ogóle jakiś, jakikolwiek jest sens, żeby coś tutaj dalej, kochani, z tym robić. No dobra, to zobaczmy, jaka rada dla Was, jaka wskazówka od Tarota, karta Słońca. No Słońce jest piękną kartą, mówi o tym, żeby patrzeć pozytywnie, że mimo wszystko jak tutaj jest, co Was tutaj może spotkało, może nie, może właśnie wychodzicie z tego, uzdrawiacie się od tego, od tej relacji, może to było niełatwe dla Was i karta mówi o tym, że mimo wszystko zobacz w tym jakieś pozytywne sytuację. Coś może w tym było pozytywnego, coś tutaj może miało nas nauczyć, coś nam pokazać. E, także nie poddawaj się. Karta taka mm, w radzie szczególnie mówiąca o tym, żeby zachować we wszystkim optymizm. No dobra, kochani. E, to by było na tyle. Dawajcie znać w komentarzach, jak to z Wami, kochani, tutaj w ogóle rezonuje. Jestem ciekawa w ogóle, czy, czy w ogóle rezonuje, czy nie. Oczywiście nie musi z Wami wszystkimi rezonować, bo to, nie, bo to jest czytanie ogólne, nie dla Was, kochani, wszystkich. Ja Wam serdecznie dziękuję, pozdrawiam i zapraszam na kolejne czytania.